Hej, siemanko ludziska, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj będziemy sobie grali w Build Battle na serwerze DerpMC. Już sobie wchodzimy tutaj na arenie. Zobaczymy, ile potrwa. O, mało ludzi, mało ludzi. Ale chcę wam powiedzieć o tym, że zapraszam do subskrybowania oraz lajkowania tych, no, gier, Boże, gier, mojego kanału, ponieważ to wspiera mnie w tym, aby tworzyć takie fajne, genialne te filmiki. Także kto jeszcze nie subskrybuje, niech subskrybuje, ponieważ wiecie, no, odcinki środa i sobota, jeśli się nie wyrabiam, no to ten, a teraz w ogóle, jak to oglądacie, to trwa maraton. Także też zapraszam, bo maraton są codziennie filmy przez tydzień, w tym tygodniu. Dzisiaj mamy środę, tak? No, dzisiaj jest środa, więc jak to oglądacie, to właśnie trwa maraton, środek chyba maratonu. No jeszcze macie trochę filmików, także zapraszam do oglądania cały czas. O, 8, 90 sekund, no kurde. Muszę tyle ten czekać. Aj. Co ja tu w ogóle mam? Zwierzaki, efekty, skrzydła, pupilki. 30 złotych, ja pierniczę. Co ja wziąłem? Efekt. Krople wody. Za 50 sekund, kurde, no nie. Trochę przypał. Serio? Ja tutaj streamuję. Ja tutaj live'a robię, a oni mi coś takiego dają. 2 minuty czekania na ten. Dobra. Kanapka, lodówka, port, ptak, sklep. Lodówka, port. Port, lodówka. Kanapka da. Kurde, dobra. Zrobimy nie, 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 nie tak. Nie tak, nie tak. Dajcie to. Dajcie to. Jakieś sałatki. Kurde! To. To. I teraz na przykład tak to będzie, no nie? Takiego tosta trzeba walnąć, no nie?
Takiego tosta, no nie, walniemy takiego tosta. Boże, nie tak. 4 minuty już zostały, ja pierniczę, no nie. Na przykład tak tutaj będzie, no nie. Na przykład takie, wiecie, takie tutaj będzie po prostu takie, że przypieczony jest, no nie. I teraz do środka, wiadomo, no nie, pomidorek. Właśnie pomidor, dobra, dobra, trzeba to ładnie zrobić. Wiadomo, no nie, takie kółeczko trzeba walnąć. Dobra, to już nieważne. I teraz na przykład dajemy sałatę. Boże, to nawet nie wygląda jakoś. Dobra, i teraz trzeba jechać, no nie? <laughs> Ale bieda. Dobra, 2 minuty. Ej, sorry, że się tak trochę zamyśliłem, ale tak sobie myślałem w sumie o takiej kromce. <laughs> Taka dziwna historia mi się przypomniała, ale to tak tylko. Ej, a może nie? Się tu skupiam, bo tu kurde no. Ale bieda trochę. Taki tościk wyszedł, no nie?
Kurde, no kanapka jest taka w miarę nawet. Nawet taka kanapeczka, no nie. Aż bym zjadł taką. Może tu trzeba było inaczej. Kurde, nie wiem, jakby trzeba było. Takie. Aha, tutaj takie bardziej pod kątem, no nie. Dobra, już tyle, już trudno, już nic nie będę ruszał. Wszystko raczej równo, tutaj pomidor, wiadomo, no nie, jak to powinno wyglądać. Nie, no mi się to nawet podoba, no nie, tak. Tak. A wiem, że ktoś to inaczej zrobi, no nie? 10 sekund. 2, 1, 0 i koniec czasu. W górę. Dobra. Moja kanapka to jest po prostu legendarne. Legendary. 14 punktów. Co? XD. Lol, nie, no nie wie. I to zdobędzie 10 punktów. Moje 4 punkty zdobyło i. Co? Nie, nie gram! Nie! Co? Co? Zupka chińska, kurde. Czego tamto zdobyło tyle punktów? Nie! Co to ma? Nie, no nie gram w tą grę. Chociaż pixel art, no nie? Trochę za to to tak ten. No, 60 punktów. Ale kurde, no. Za co? Czego? 4 punkty? No what the fuck? O kurde. No patrz! Ej, tam to było ustawione. No kurde, wygrała jakaś kanapka, która była brzydka. Taka prawda. O, okej, bo to jest tak, ten, taki jakby hamburger, no takie. Tu jest coś takiego, no nawet. No kurde, no ja się tak postarałem, aby to było ładne.
Z W. Pun. Coś tam. Kino. Ten. Wielka kupa. Co to jest? To wygląda jak jakiś placek do jedzenia z galerii. No co? To ma 40 punktów, ja miałem 4. <laughs> P, P, N, E, P, N, R. P, N, R. Pierdolę, nie robię. To nawet miało 22 punkty. Co to jest? Krojona chyba kanapka, no nie? Czy coś. Nie czaję zbytnio, ale... Kurde, wkurzyli mnie tym, no 4 punkty. Ta gra jest jakaś, nie wiem. Eneduelike. O, kupę dałem. 4 punkty. Czy moje tak wyglądało? Nie gram w tę grę chyba więcej. Niestety. Tego nie da się opisać. <laughs> Dlaczego? Dlaczego tak się musiało stać? Why? Czy no nie wierzę? Lobby. Czekaj, lobby. I teraz jak wejdę w tego w Build Battle, to mnie przeniesie chyba do tego najliczniejszego. Może do tego, nie wiem. <laughs> Kurde, no ta gra jest taka... To było ustawiane. To było ustawione, kurde. Na pewno tam było parę epickich danych i to dało dużą przewagę. Ja nie lubię robić jedzenia. Tak samo na przykład zrobić lody. No to jest ciężkie zrobić lody. Nie?
Kurde. Przerąbana sprawa trochę, no ale dobra. Teraz monitor. Okej. Monitor, please, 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 monitor, monitor, monitor. O. I jest. Dobra. Teraz to już wygram. O co chodzi? Czarny beton. Szary, szary jeszcze, szary. Szary i taki ten. Dobra. Najpierw robimy podstawkę taką pod monitorek. Taką, jaką mam przy swoim monitorze. 4 minuty. Jeszcze dodajmy tutaj, no tak z dwa bloczki. Teraz jeszcze tutaj, no nie. Pyk. Pyk, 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 pyk. I okej. Jeszcze trzeba byłoby taką zbudować, taką tą. Pyk, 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 pyk. Okej, i na tym się będzie teraz trzymał cały nasz monitor. 2 minuty.
Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. Kurde. P, t, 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 t. Pa, ta, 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 ta. No, dawaj. Dawaj, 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 dawaj. Dawaj, dawaj, dawaj. No kurde. Jej. Jeszcze. Szybko. Ta. Tabliczka. I ja. Boże, nie. Ramka. Ramka na przedmioty. Nie! Ram. Pyk. Pyk. <laughs> Będzie zajpla. Trochę krzywo się nie zgrało troszeczkę, no ale okej. Jeszcze taki czarny kabel. Tu trzeba byłoby tak, no dobra. Troszeczkę się przeliczyłem chyba z projektem. No, powiedzmy, że tak. Tak całkiem. O, tak. 2 na 10. <laughs> O matko, to jest taka kupa. Nie, no z wełny. Serio, z wełny i tak na płasko. Nie, nie, to nie. To nie przechodzi. 53 punkty. I ja pierdzielę. O moje. To jest legendarne. To musi... Ile było tam? 4... Nie, 53 tam było? Tu ja mam 40. Wow, ej, to jest okej, to jest okej, daje. Mimo że tu jest szkło, tak to nie wygląda, ale za Windowsa to nie no daje. Co? Tylko tyle? Ja tak przynajmniej z 30-40 to powinno mieć. Nie, no to jest... To nie, to tam to było bardziej okej. To jest... Nie...
No okej. Sobie ten na miniaturkę zrobiłem. 20 punktów. No, no, no nie wiem. O kurde, tu ktoś chciał tak. Niezbyt to jest. Tak kupa, ale no troszeczkę to jest taki bardziej telewizorek wyszedł niż ten. To jest komputer, no to jest takie, no okej, no nie. Tu ktoś zrobił komputer, wszystko tak już, no nie. Ej, tu jest mój. Ej, tu, kto tu było? A, XD. Tu jest, no takie, no. Co, kto się tam wyzywa? Bo tam było coś. Apple nie mają takiego monitora, bo są białe. A, no, ty, no rzeczywiście są białe przecież te monitory. Ale też są chyba szare. Nie wiem, dałem tylko tą ikonkę, żeby to było, no nie? Aj, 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 aj. <laughs> Mozilla. Ej, fajne, okej, okej. No fajne mogłem dać. Sunsman. YouTube, a tam co tam było, bo nie widziałem. PC. Okej, no nie. 34 punkty jak... No dobra. Z drewna monitor, kurde. Nie wierzę. O! To jest spoczko. To jest fajne. No nie jest epic, ale jest fajne, nie? Tak tutaj jak ktoś by zrobił to... Ej, ej, czego takie głupie ten wygrywają, mają więcej niż te ładne takie? Okej, no nie, taki monitorek, taki tutaj klawiaturka chyba. To ma 13 punktów, to powinno mieć więcej. To powinno mieć tak z dwie dyszki dałbym.
Aha, jakby to miało z 40, to nie wiem, co bym zrobił. No to jest taki tablet bardziej. No ale dam okejkę, no nie? Dam okejkę, bo jednak coś jest, no nie? Coś jest jednak, zwycięzca. A to ten X-Raptor zrobił tak. I ja myślałem, że to mój. Twoje punkty, 21 punktów miałem. Ej, ale zrobiłem podobny taki monitor jak tamten gościu. No ale dobra. Dzięki wielkie.